Nazywam się Dawid Sobański. Od 12 lat zdobywam doświadczenie w branży transportowej, głównie w zakresie transportu drogowego materiałów sypkich. W firmie Overis jestem menadżerem produktu silosowego i razem z moim doświadczonym zespołem zarządzam tym produktem. Czym jest silos? Silos to naczepa przeznaczona do przewożenia materiałów sypkich. Najczęściej silosy wytwarzane są z aluminium, co przekłada się na ich lekką wagę. Najczęściej załadunek towaru odbywa się przez górne włazy, a rozładunek poprzez lej boczny lub tylny. Materiał jest wypychany przez ciśnienie lub grawitacyjnie. Jakie są zalety transportu silosowego? To przede wszystkim bezpieczeństwo. Silosy zapewniają wysoki poziom bezpieczeństwa podczas transportu materiałów sypkich. Zawdzięczają to swojej szczelnej konstrukcji, gdzie minimalizujemy ryzyko wycieków i zanieczyszczenia. Efektywność. Proces załadunku i rozładunku silosów jest szybki i zautomatyzowany, co znacząco przyspiesza operacje logistyczne. Pozwala to bardziej efektywnie zarządzać czasem i zasobami ludzkimi. Ochrona środowiska. Dzięki szczelności silosów redukujemy emisję pyłów i zanieczyszczeń do atmosfery, co przyczynia się do ochrony środowiska. Ekonomia. Transport silosowy pozwala na przewożenie dużych ilości materiałów jednocześnie, co obniża koszty operacyjne. Dzięki standaryzacji i automatyzacji procesów możemy oferować konkurencyjne ceny w porównaniu do innych taborów. Patrząc w przyszłość, planujemy dalsze inwestycje w rozwój naszych technologii transportowych. Dążymy jeszcze bardziej do zwiększenia efektywności i bezpieczeństwa naszych operacji transportowych. W planach mamy także rozwój infrastruktury oraz ekspansję na nowe rynki, co pozwoli nam dostarczać nasze usługi na jeszcze szerszą skalę. Transport silosowy w firmie Overis to synonim bezpieczeństwa i efektywności. Nasi klienci, partnerzy, sprzęt oraz zaangażowanie w zrównoważony rozwój sprawiają, że możemy nieustannie rozwijać nasz produkt i dostarczać usługi najwyższej jakości.